Widzieli mojego wesela, bo moje wesele w Bukówcu było i na tym weselu wielu się bawiło. Bo moje wesele w Bukówcu było i na tym weselu wielu się popiło.
A, bijcie brawo, kochani, bijcie tam, lewa strona, na koronie, wszędzie bijcie brawo naszym gościom. Przyjechali z Wielkopolski, kochani, żeby nam autentyczny folklor zaprezentować. Tak jak to przódy drzewiej pierwej bywało, tak i dzisiaj nam to wspaniałe, że tak powiem, skupisko z Wielkopolski zatańcowało, zaśpiewało, chłopy poszli się troszkę do karczmy, trochę wąsa podkręcili, rozumiesz, a przy okazji co nieco wypili, żeby im wąsik jakoś lepiej sztywno stał. Nie będę gadał o tym, co on tam jeszcze miał, ale widzicie, jako fajno baby przywieźli nam, także cieszymy się i radujemy, żeśmy mogli zobaczyć kawał dobrego, właśnie niestylizowanego folkloru wielkopolskiego. I to cieszy, jak żech popatrzał, wiecie, tam tu jedno tako młodsze je, gdzieś go się tutaj kręci o z tym młodym, co to tamtego. To ona nie tak pięknie tańcowała, jak tu te dziewczyny wcześniej urodzone, takie dwie szczególnie tu. Wiecie, jak one na tych kolonach były, nie? Jak się uniosły, to żech myślał, że je tu coś gilga, nie? A one tak podskoczyły, jak lepiej, jak te młode. Brawo dla tych dwóch szczególnie. Tak jest, to jest to, co w nich w krwi siedzi, tego nikt im nie zabierze. Kochani moi, Bóg zapłać wam, dobre ludziska. Pięknie, żeście przyjechali do nas. Cieszymy się ogromnie na ten jubileuszowy nasz jarmark. Niech was Bozia błogosławi, abyście zawsze robili to, co umiecie i kochacie najbardziej. Chwalili swój region wielkopolski, pielęgnowali stare nasze polskie piękne tradycje, przekazywali młodszemu pokoleniu, żeby was nigdy szczęście nie opuściło. Niech was ludzie oklaskują, niech zapraszają na cały świat, bo wiecie, Europę to już mamy blisko, a Ameryko to już wcale nie jest tak daleko, jak się to pierwej wydawało. Ale tam jest do Ameryki nie ma po co jechać. Jak masz fajną babę, to się z nią lepiej baw, nie jedź do Ameryki. Raz jeszcze piękne brawa. Bóg wam zapłać, dobre ludzie, i brawo dla muzykantów!
Dziękujemy pięknie, dziękujemy pięknie. Zapraszam do konkursu wspinania na słup. Nagrody czekają. A to jest na wyjście, taniec na wyjście, kochani. Dziękuję wam, a wybijcie brawo, kochani, bo jest za co. To jest autentyczny nasz piękny polski folklor. A Zosieńka ta najbardziej pyskato, kochani, ona jeszcze siku nie robiła. No jeszcze wytrzymuje. A widzi ta, ta ci dopiero wytrzymało, baba. No.